Okazuje się, że my kobiety nieustannie wpadamy w kilka pułapek finansowych, prowadząc własne firmy i dziś opowiem Ci o najgroźniejszej z nich. Kobietom w biznesie nie jest obce pokonywanie przeszkód, ale jest jedna główna przeszkoda, która wyróżnia się spośród innych. Otóż kobiety za często padają ofiarą zaniżania cen swoich usług. Bo niezwykle często mamy program, i to on jest główną przeszkodą, który mówi: nikt ci nie zapłaci takiej ceny. I zobacz, nie mówię, twoja usługa nie jest tyle warta, albo twój produkt tyle nie jest wart. Gdy rozmawiam z kobietami przedsiębiorczymi podczas różnego rodzaju konsultacji i pytam się, ile warta jest ich usługa lub produkt, którym rozwiązują bardzo często głębokie i poważne problemy swoich klientów, odpowiadają mi, że no, są bezcenne. Ale gdy pytam się w takim razie, dlaczego cena jest taka niska, odpowiadają, że nikt by przecież za taką cenę nie zapłacił. Bardzo często odpowiadają tak dlatego, bo same nie stać byłoby ich na taką cenę, ale jeszcze częściej w rzeczywistości nie tyle nie stać ich na taką cenę, one nigdy nie pozwoliłyby sobie na wydanie takiej kwoty, na rozwiązanie swojego problemu, czy zaspokojenie swojej potrzeby, czy realizację swojego marzenia.